Bitwa pod Sluys, Sluis, bitwa morska pomiędzy flotą angielską i francuską, stoczona dwudziestego czwartego czerwca tysiąc trzysta czterdziestego roku na wodach koło portu Sluys w zachodniej Flandrii. Zapoczątkowała wojnę stuletnią oraz ugruntowała ciąg zwycięstw Anglii pod wodzą Edwarda trzeciego. Opis bitwy pod Sluys. Edward trzeci, król Anglii, rozpoczął wojnę stuletnią, roszcząc sobie prawo do tronu Francji po śmierci króla Filipa czwartego w tysiąc trzysta trzydziestym siódmym roku. Wojna ostatecznie zakończyła się w połowie piętnastego wieku wypędzeniem Anglików z Francji, z wyjątkiem Calais, i formalnym porzuceniem przez angielskich monarchów roszczeń do terytorium Francji. Wojna na morzu rozpoczęła się źle dla Anglików, francuska flotylla przejęła Christophera i Edwarda. Uważane za jedne z największych statków na wodzie, po zaciętej walce na kanale La Manche. Później tego samego roku francuska flotylla napadła na Plymouth, spalając miasto i przejmując statki w porcie. W tysiąc trzysta czterdziestym roku król Edward zebrał flotę do ataku na wybrzeże północnej Francji, aby wyegzekwować swoje roszczenia do tronu Francji i wesprzeć flamandzki opór wobec Francuzów. Aby stawić czoła zagrożeniu ze strony Anglii, król Francji Filip szósty nakazał zgromadzenie dużej floty w porcie Sluys nad kanałem La Manche, uważanym wówczas za najlepszy port w Europie, obecnie zamulony i zapomniany. Flotą dowodzili admirał Hugh Quieret i jeden z urzędników Filipa, prawnik Nicolas Bichatchet. Francuscy sojusznicy Kastylia i Genua wysłali oddział galer dowodzony przez genueńskiego Bocanegra, aby dołączył do francuskiej floty w Sluys. Różni angielscy arystokraci i urzędnicy królewscy odpowiadali za gromadzenie statków handlowych w różnych częściach kraju, aby utworzyć flotę Edwarda. Sir Robert Morley przywiózł pięćdziesiąt statków z północnej Anglii, hrabia Arundel flotę handlową z zachodniej Anglii, a hrabia Huntingdon transport z Cinque Ports w Kent. Król Edward wsiadł na Kogę Thomas w Ipswich dwudziestego czerwca tysiąc trzysta czterdziestego roku i poprowadził swoją flotę przez kanał La Manche, dołączając do statków Morleya u wybrzeży Blankenbergu na Flandrii. Flota Edwarda była teraz kompletna, prawdopodobnie licząca trzysta do czterystu żaglowców. Statki były małe, większość z nich miała regularną załogę składającą się z pięciu lub sześciu osób. Z dodatkową siłą bojową składającą się z dziesięciu do piętnastu łuczników i ludzi broni. Zbliżając się do wybrzeża na północny wschód od Sluys, angielski statek wysadził na ląd doświadczonych żołnierzy. Sir Roberta Crowleya i Sir Johna Crabba, Szkota, aby zbadali francuską flotę. Inne źródła podają, że tymi dwoma rycerzami byli Sir Reginald Cobham i Sir John Chandos. Obaj rycerze pojechali do Sluys z flamandzką eskortą. Po powrocie Crowley i Crabbe opisali sytuację francuskiej floty w porcie i odradzali atak, jako zbyt ryzykowny w tak ograniczonej przestrzeni. Edward wpadł we wściekłość i przysiągł przeprowadzić atak bez zwłoki.
Flota angielska ruszyła na Sluys w szyku bojowym dwóch linii. Odkryli, że flota francusko-genueńsko-kastylijska przyjęła standardową formację obronną stosowaną przez floty na morzu. Francuskie okręty znajdowały się w dwóch liniach w porcie, statki każdej linii były połączone ze sobą za pomocą linii abordażowych. Tę technikę często stosowano na morzu, aby umożliwić żołnierzom łatwe przemieszczanie się ze statku na statek, przeciwdziałając grupom abordażowym, które próbowały zająć jakąkolwiek część linii. Wadą było to, że statki były pozbawione jakiejkolwiek swobody manewru. Christopher wraz z innymi zdobytymi statkami znajdował się na lewym krańcu pierwszej francuskiej dywizji. Chcąc odzyskać angielskie statki, Sir Robert Morley poprowadził atak na lewą flankę francuskiej floty. Jego łucznicy strzelali do załóg. Podczas gdy wojownicy dokonywali abordażu i oczyszczali statki w serii zaciekłych walk wręcz, torując sobie drogę wzdłuż francuskiej linii, zabierając statek za statkiem. Powiązane ze sobą statki czołowej dywizji francuskiej floty nie były w stanie wzmocnić punktu zagrożenia. Statki z drugiej francuskiej dywizji oderwały się od linii, niektóre dołączyły do walki. Inne próbowały uciec. Bocanegra wypłynął swoimi galerami w morze, wykorzystując ich zdolność do wiosłowania pod wiatr, odepchnął pościg prowadzony przez Kraba i popłynął na zachód. Pozostawiając Francuzom radzenie sobie najlepiej, jak potrafili. W brutalnej bitwie okręty były zdobywane, odzyskiwane i zdobywane ponownie, aż flota francuska została przytłoczona i zniszczona. Rycerze, ludzie w zbroi, zwykli żołnierze i marynarze wyskakiwali lub byli wrzucani do morza, tonąc pod ciężarem swojego uzbrojenia, lub, jeśli udało im się dotrzeć do brzegu, byli bici na śmierć przez Flamandów. Bitwa zakończyła się o zmroku miażdżącym zwycięstwem Anglików. Straty w bitwie pod Sluys. Jak we wszystkich średniowiecznych bitwach, straty trudno dokładnie obliczyć. Formalne zapisy armii nie były prowadzone i nie ma wiarygodnego mechanizmu obliczania liczby ludzi biorących udział w danej armii lub marynarce. Froissart pisze o przerażającej rzezi. Wydaje się prawdopodobne, że straty wyniosły dziesiątki tysięcy. Francuzi prawdopodobnie stracili każdy statek oprócz galer Bocanegry. Spośród francuskich dowódców Hugues Quieret został zabity, a Nicolas Bichachet schwytany i powieszony przez Edwarda trzeciego. Anegdoty i tradycje z bitwy pod Sluys. Aby zademonstrować szczerość swoich roszczeń do tronu francuskiego, król Edward trzeci umieścił w swoim herbie lilie francuskie. Lilie można zobaczyć na Royal Standard powiewającym na maszcie statku prawdopodobnie okrętu flagowego Edwarda, Thomas. W bitwie uczestniczyło wielu znanych angielskich rycerzy, w tym Sir Walter Manny, zwycięzca wcześniejszej mniejszej bitwy pod Sluys, Lord Wake i Lord Ferrers.
W angielskiej flocie obecny był również Sir Guy z Flandrii, dowódca garnizonu Sluys podczas ataku Maniego na miasto w tysiąc trzysta trzydziestym siódmym roku, po czym zmienił stronę. Froissart opisuje Sir Guya jako dobrego, pewnego rycerza, ale bękarta. Był to prawdopodobnie komentarz na temat jego pochodzenia, a nie jego stosunku do dyscypliny wojskowej. Król Edward trzeci miał ze sobą dwór swojej królowej. Mówi się, że jedna z dam dworu zginęła w bitwie. Żaden członek francuskiego dworu nie był przygotowany, aby przekazać francuskiemu królowi Filipowi szóstemu straszne wieści o zniszczeniu jego floty pod Sluys. W końcu błazen dworski, tradycyjnie upoważniony do bezkarnego bycia bezczelnym, powiedział królowi Filipowi szóstemu: nasi rycerze są o wiele odważniejsi niż Anglicy. Jak to? Powiedział Filip. Anglicy nie ośmielają się skoczyć do morza w pełnej zbroi. Sluys lub L'Écluse po francusku lub Sluis po holendersku leży w południowo-zachodnim narożniku Holandii i jest obecnie około dziesięciu mil w głąb lądu. A jego port został wypełniony przez zamulenie i rekultywację. Cadzand nie jest już nadmorską wioską i znajduje się około mili od brzegu morza. Oosterburg również leży kilka mil w głąb lądu.
Mam nadzieję, iż docenicie moją pracę włożoną w ten film. Szanowni widzowie, pragnę przypomnieć, że komentarze świadczą o waszej kulturze. Wszystkie komentarze wzywające do nienawiści i okraszone wulgarnym słownictwem będą usuwane. Proszę o zachowanie kultury wypowiedzi. Z góry dziękuję. Jeśli podoba wam się to, co oglądacie, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i udostępnić film, aby więcej osób mogło odkryć historię. Dziękuję. Pozdrawiam.